Rzymu?
To Japonia.
Zrobiłem to pocztą.
Elektroniczną?
Nie, tradycyjną. Dowiedziałem się o tej abominacji z gazety codziennej, którą czytałem, jedząc na śniadanie pyszną wołowinę z wieprzowiną.
Cóż za wspaniała okazja.
To nie film z lektorem, weź to sam przeczytaj.
Zdecydowałeś się na narrację. Dlaczego sam tego nie powiesz?
Och, psujecie mi wizję artystyczną, dzieciaki. A kysz!
Ło!
Tak jak mówiłem. Wyciąłem kupon z gazety, poleciałem sterowcem na pocztę i wysłałem zamówienie Kuco Ekspresem.
I po co w ogóle zrobiłeś to wszystko, skoro i tak nie będziesz grał?
Wykorzystam tę waszą gierkę, by zakończyć panowanie obrzydliwej technologii. Bo wiecie, wymarzyłem sobie lepszą przyszłość, w której wszystko jest prostsze i...
Tak, tak, tak. Komputery złe, para dobra, wiemy.
Ach, dzisiejsze dzieciaki nie potrafią się skupić. Za moich czasów dzieci tygodniami pracowały w fabryce i świetnie się tam...
Streszczaj się, proszę!
Streszczaj się, proszę!
Cóż, ponieważ w żaden sposób mnie nie powstrzymacie, możecie tylko podziwiać mój geniusz. Wszystko zależy od tego kolegi.
Cyberzapaśnik! Jak śmiałeś tknąć to arcydzieło swoimi zardzewiałymi łapami?
Jakie to arcydzieło! Kpiny! Dzisiejsza technologia nie ma żadnych szans z wynalazkami z przeszłości, takimi jak silny magnes. Kilka drobnych modyfikacji i ten robot stanie się potężną maszyną wymazującą dane.
Wiedziałam! Z tobą są same kłopoty.
Nie zepsujesz mi premiery gry, na którą tyle czekałem i tyle pracowałem.
Co? Pracą nazywasz wejście tutaj bez kolejki? No i może powiesz jeszcze, że ten twój zegarek to opaska. Hej, ochrona! Ta dwójka huncwotów wyszła bez kolejki!
O! Wstyd! Brak uprawnień, wychodzicie.
Proszę, muszę tam wejść. Pożałujecie tego za 5 minut, gdy Parabuch zacznie realizować swój złowieszczy plan. Cóż, skończyły mi się pomysły.
O rany.
Oj, bez dołowania. Gdy wpadasz w wielki dół, musisz z niego wyjść. Nie ma drogi na skróty.
Jakie inspirujące!
Jakie mądre! Dzięki, dziadku.
Dzięki, dziadku!
Bo wydostaniesz się z dołka, Gacza Gaci. To nie koniec naszej historii. Nie!
Musimy się tam wślizgnąć.
Ale co robimy z ochroną?
Nie przeszkadzać!
Problem z głowy.
<laughs> Oddajcie wszystkie gry!
Nawet na to nie licz. Mamy nad tobą przewagę, więc...
Powalcz z nim sam, zaraz wracam!
To nie pora na zakupy! Cóż, to jednak nie mamy przewagi. Ale i tak dam ci popalić.
Teraz moja kolej! Tada, ti, tada, ti, tada! Ti, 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 tada!
Czekamy jeszcze na twoją przemianę.
Co? Ale nie wiedziałem, że to robimy. Cicho być!
Serio myślisz, że gigantozaur to najlepszy wybór?
Czy najłatwiej sobie z tym poradzi? Tak!
Nie o to chodzi!
Uważaj, Ben! Umie odbijać soniczne ataki magnesem.
Ta, załapałem.
I myślisz, że gigantozaur to dobry pomysł?
Wolę to niż liczyć na fart.
Farciara jest po prostu precyzyjna i pomysłowa. Tylko inni biorą to za fart. Wow. Już wiem! Nie martw się, Ben! Farciara zaraz wszystkich ukarze. Dziadku, pożyczysz jena?
A, tak, gacza, no Gwen.
Dzięki, dziadku! Masz!
Co to za błazenada?
Atakuj! Zablokowałam magnesy!
Jasne! O nie!